Elo ziomale, w kolejnym vlogu. Dzisiaj lecimy do Dubaju, a teraz jesteśmy w drodze do...
Katowic, a później z Dubaju lecimy do Londynu. Patent jest taki, że w Wizz Airze, znaczy ogólnie w samolotach, nie tylko w Wizz Airze, nie?
No, no tak, no tak, bez Wi-Fi w samolotach.
No ale tak, no nie ma tam internetu, więc jak płacisz kartą z Apple Pay'a, to ci przechodzi płatność, nawet jak nie masz żadnych pieniędzy na koncie i dopiero jak dolatujesz i masz zasięg, to wtedy jest ta płatność, ale jak nie masz pieniędzy, to jest po prostu anulowana.
No. No. No.
I my zawsze w Wizz Airze bierzemy wszystko, co jest możliwe, alkohol, tutaj wszystko i tak dalej.
Wszystko, no.
Aż pani ostatnio mówi, że coś jest nie tak i muszę podać PIN do karty, że wiesz.
Tak, tak.
Zrobiliśmy ostatnio zakupy dwa razy droższe niż nasz lot i pani miała takiego mindfucka, że lot kosztował czterysta złotych, a my wydaliśmy osiemset już w Wizz Airze.
<laughs> No. No. <laughs> Dobra, dotarliśmy na nasze ulubione lotnisko, tak?
To jest ulubione lotnisko O G Life, Katowice, Pyrzowice.
Tak. Pamiętam, tutaj są dwa lotniska w Katowicach i kiedyś, jak leciliśmy parę lat temu pierwszy raz stąd, to wzięliśmy lotnisko Katowice i pojechaliśmy nie na to lotnisko, tylko na jakieś małe lotnisko.
Jak byliśmy, jak z Abu Dhabi wracaliśmy, to tam też są dwa lotniska.
O kurde, tak.
Jak żeśmy mieli lot za godzinę, to pojechaliśmy na złe lotnisko, przez co, znaczy nie, to Uber nas źle, źle podwiózł.
Nie my pojechaliśmy, tylko Uber nas... E,
Przez co, Karolu, powiedz, jak żeśmy dojechali na pra e, prawdziwe?
e, ledwo e, jakieś autostopa złapaliśmy i doszliśmy na lotnisko trzydzieści minut po zamknięciu bramek i ledwo to nas puścili.
I ta, ta, bo pokazy... A najlepsze jest to, że pokazywało, że Uber będzie za dwadzieścia minut, więc złapaliśmy jakiegoś randomowego ziomka po prostu, który nam pomógł i był zajebistym, dobrym ziomkiem, więc jak to oglądasz, to cię pozdrawiamy.
Wiesz czemu Karolek jest uśmiechnięty? Bo wie, że zaraz będzie drineczek.
No.
Na koszt firmy.
No, czyli koszt O G Life?
No, drineczek zaraz. Dobra, dzięki.
Najlepiej się kupuje na koszt firmy.
Tak.
<laughs> Wszystko.
No.
Bo masz usprawiedliwienie, że to jest jakby pod inwestycja pod content, tak? Czyli jakby teraz nie pijesz drineczka dla siebie, tylko dla widzów.
No tak, no tak, oczywiście.
Patrzcie, co ten debil k***a zrobił. Patrz na to.
Ale zobacz, skarpetka tylko jest trochę mokra, ale możesz to zmienić i kupić nową. Dobra, ziomale, jesteśmy właśnie na... na pokładzie Boeinga sześć dziewięć sześć dziewięć. Oliver tutaj <laughs> chowa się przed obsługą Wizz Aira.
Jak niuchną, to poczułem.
No.
Poznaliśmy Zosię, nasza nowa przyjaciółka w samolocie. Zosia, tak?
Nie pytałeś mnie o imię.
Dobra, dolecieliśmy, jesteśmy właśnie w Abu Dhabi.
I idziemy do naszego hosta, który tutaj na nas czeka, i szofera.
Tak. Wyszliśmy z lotniska i to jest ciekawe, bo przefiskali mnie i tak dalej, bo miałem kamerę. Oni tutaj są tacy sztywni z nagrywaniem.
Ale najlepsze jest to, że ten ziomek był mega spruty do Karola i włożył mu ten mikrofon, odkręcił, powiedział, że musi iść na jakiś security check.
No. Ta. Dobra, wchodzimy właśnie do przodu. Uuu.
Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shawty with me, I stepped up. G
Jak twój masaż?
Zajebisty, szczerze.
No szczerze, po prostu siedząc tu czujesz się, że jesteś we właściwym miejscu w swoim życiu.
Jedziemy, ziomale, teraz do centrum Dubaju. Nie mogę powiedzieć, gdzie jedziemy naprawdę, ale jedziemy robić biznesy grube, tak? Kurwa.
Chyba on się trochę poczuł.
Ej, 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 weź, wyp***aj, co?
Feeling things. I've been sticking to my paper like I am a staple. I ain't going back to safer, I ain't really able. I been getting all this
Wchodzimy właśnie do restauracji, która się nazywa jak? Walkley.
Francuska restauracja, więc będziemy próbować tradycyjnych francuskich dań.
fuego. Got me always plugged up, I ain't talking cable. Spreading all my money cash right up on the table. Shawty
O nie, zjedliśmy właśnie, jestem tak najedzony, nie? Teraz kurwa pęknę. <laughs>
Ej, w moim brzuszku tak jest dobrze teraz po tym steku. Wzięliśmy trzy drineczki, dwieście A E D, no trochę zabolało na głowę.
Trochę zabolało nasze portfele, bo to był nasz budżet na cały wyjazd, nie?
Ale to się... Ale odrobi się jakby w życiu, żyje się tylko raz, co nie?
Tak. I...
It's okay, no?
Dobra, jesteśmy właśnie tutaj w Cigar Lounge'u. Patrzcie na ten widok, ogarnijcie to, co nie? Zobaczcie.
Karolu, pokaż tutaj, jakie cygara mamy.
Widok jest nieziemski. Ziomek tutaj przygotowuje nam e, cygarka. Patrzcie na ten widoczek. No banger to wygląda, nie? Dobra, teraz Karol testuje. Jak tam jest, e, Oliwierku? Już trochę tutaj siedzimy. Jak oceniasz?
To cygaro jarał się już chyba od półtorej godziny. Wypiliśmy trzy drinki, jak to...
Tu taki żul. Co ty robisz żul w tej łazience? Taka ładna łazienka, to jak żul.
Bo zjadłem trochę cygara. Czy byliście kiedyś w toalecie z takim widokiem? Nie. I patrz tutaj, patrz Karol. Tutaj nie ma papieru do rąk, tylko jest ręczniczek jednorazowy.
No, zajebiście.
I go wyrzuć. Szoferem jest Karolek. Karolku, powiedz, jak cię prowadzi.
Powiem tak, czuję się jak taki kurde big boss w tym samochodzie, nie? Tylko że powinienem się bardziej rozjechać jak Amit i wtedy, wtedy, wtedy możesz jechać. Przyszliśmy właśnie z Oliwierem na siłownię. Siłownia zajebista, szczerze powiedziawszy. Patrzcie, jak to fajnie się tutaj prezentuje. Cyk. Tu mamy jakiegoś frajerskiego trenera.
No.
Nigdy się do niego nie zapisujcie.
Tu. No ja, to ja nie biorę pieniędzy, ja robię darmowe treningi.
To dlatego jakby cena adekwatna do jakości, tak?
Tylko nie odpowiadam za kontuzję. No, Karolek wchodzi tutaj. Rozumiem, że to jest rozgrzewka, tak, Karolku?
Ja nie potrzebuję, patrz.
Ka <laughs> dawaj, dawaj! Patrzcie, jaki Karol robi ciężar. Dawaj, pomogę, pomogę, dawaj. Dawaj, pomogę, dawaj. Dawaj, no pchaj to. I jeszcze raz sam.
Nie mogę.
No, niech on, ej, niech on naprawdę to spróbuje wypchnąć.
Przyrzekam ci.
Dawaj.
To dawaj, zdejmijmy to.
Dobra, zdejmij. Dawaj. Dobra, zdejmujemy to.
Dobra, czyli jak zawsze mamy problem taki, że zamknięcie bramek jest piętnasta czterdzieści, a planowany przyjazd na lotnisko jest Oliwier?
piętnasta trzydzieści.
Ale Oliwier musiał <laughs> kupić sobie McDonalda, nie?
Trzymaj. Dotarliśmy na lotnisko, za cztery minuty zamykają się bramki, a my czekamy po boarding passie, po boarding passy w kolejce.
Ba, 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 ba.
Boarding passi.
<laughs> Ale biegliśmy, spieszyliśmy się, jakieś ch**go McDonalda zjedliśmy i podchodzimy ten po boarding passy, a ziomek mówi, no wasz lot właśnie się okazało, jest godzinę opóźniony.
Eee.
A nie, do, nie dostaliśmy żadnej informacji, nigdzie.
Żadnej informacji nigdzie, jak zawsze.
No. Wizz Air, weź się do roboty, kurwa, bo...
Ale dlatego też byliśmy tak spokojni, bo my zawsze przyjeżdżamy tak na styk i powiem wam, rzadko się zdarza, że ten samolot był na czas.
No tak. Bo to jest... Tak, tak. Wizz Air nigdy nie odleciał na czas. No.
Jeden chyba na dziesięć odlatuje na czas.
No.
Ten wielbłąd by mnie fizował.
Usiądź na nim.
Jak wstanie?
<laughs> Dawaj, no, pojedziesz.
Dawaj, wstawaj. To zrobimy pranka.
A tu nie można.
Sorry. Can I buy this almond?
Yes.
Jest?
How much?
Seventy, wait.
seventy thousand?
Yeah, just wait. No, free shipping. Sorry.
pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Możemy zrobić czterdzieści git, nie?
czterdzieści biorę tego k***a słonia.
<laughs>
<laughs> Mówi, dobra, dobra.
No, co się dzieje?
Pani dzwoni właśnie do menadżera, czy zgodzi się na moją propozycję, czyli czterdzieści tysięcy dirhamów.
Ale znaleźliśmy lepszego wielbłąda.
Ale znaleźliśmy lepszego, tego ten stojący, no to ja to muszę mieć. Szczerze?
On jest one to one.
No, ej, szczerze, wyobraźcie sobie, wchodzisz do mieszkania i taki wielbłąd w środku stoi.
Nie, zajebisty.
Zajebiste. I na nim siadasz, normalnie schodki masz, że rano sobie, wiesz, jarasz kostka na nim.
No. <laughs> Pani nam chciała sprzedać wielbłąda.
Tak, ale wybrnąłem się tym, że kurczę, trzeba zapłacić customs i tak dalej. I tak.
No, customs duty, powiedzieliśmy, no nie no, dwadzieścia procent jeszcze tam w Polsce czy coś, to nie płacimy, nie? Dzisiaj nie zrobiliśmy treningu na siłowni, więc będziemy musieli zrobić alternatywny trening na siłowni w samolocie.
Najpierw dam ci żelka. Do tego treningówka.
Trening czyni mistrza, podnieś poprzez mistrza, strach wyniszcza, jak wiązka ta klitwa. Tylko spokój dusza, człowieka oczyszcza, to nie twarde i nie buda. Ta energia czysta, wycisk na treningach, wycisk na sparingach, tak charyzma ściga do góry jak winda i się nie zatrzyma.
Nie wiem, czy widać na kamerze, ale całe się ugięło.
Sportowa rutyna, która cieszy ponad wszystko, nieważne czy salka, czy boisko.
Problem był taki, że lot miał trwać pięć godzin i pięćdziesiąt minut.
A zostało, po pierwsze, został opóźniony o godzi- półtorej godziny.
Półtorej godziny?
Później w samolocie dostaliśmy informację, że lądujemy na Cyprze, ponieważ y, ekipa, która jest z nami w samolocie, się zmęczyła i chcą zmienić po prostu ekipę.
Dat... Mhm.
I z Cypru lecimy do Warszawy, do, do Katowic.
I finalnie ta podróż trwa jedenaście godzin.
jedenaście godzin, ale dla nas nie problem, że wydaliśmy więcej na wino niż nasze bilety samolotowe, bo kupowali, kupiliśmy piętnaście czy szesnaście butelek wina takich małych, co wyszło nam więcej niż nasze bilety samolotowe i pani na nas patrzyła jak na dwóch debili, <laughs> bo żeśmy wydali więcej i prosiła nas o jakieś tam dane karty i tak dalej, bo coś nie wierzyła, że i menadżera wezwała, żebyśmy z menadżerem rozmawiali, bo coś jej się nie zgadzało.
Tak. Mhm. Tak. Jak oceniasz swój lot?
Już zajebisty, szczerze. <laughs> Mega zajebisty. Robiliśmy na rzeczy, których nie mogliśmy robić, ale dlatego było zajebiście.
Nie, ale to mogę powiedzieć, że zrobiliśmy sobie niezły smok przecież w tym...
A. A no tak.
E...
No nie jest.
Ja już byłem już blisko sziszy rozpalenia. <laughs> Nie wiem. Ziomale, no.
Wróciliśmy właśnie z Dubaju, wróciliśmy o godzinie piątej, jest teraz dzień następny, godzina dwudziesta trzecia i lecimy właśnie do Sketcha zaraz.
Nie było tego w planach, mieliśmy od razu lecieć do U K, przesunęliśmy lot o jeden dzień, więc idziemy teraz do Sketcha, bo dostaliśmy zaproszenie, więc...
I od razu ze Sketcha mamy lot o ósmej rano na lotnisku, więc prosto ze Sketcha lecimy na lotnisko na Chopina i lecimy do Londynu.
Tak. Exactly. Gdzie jesteśmy, Oliwier? Sketchu. Dobra, ziomale, jesteśmy właśnie na palarni w Sketchu. Palarnia w Sketchu to jest, szczerze powiedziawszy, moje ulubione miejsce. Muzyczka jest cicho, vibe jest dobry. Oliwier sobie tu pala Ajkosa, czuje się fantastycznie w tym sketchu. Maja sobie pali Ajkosa, czuje się dobrze. Każdy tutaj siedzi, czuje się dobrze. Patrzcie na to, nie? To jest właśnie vibe.
Daj mi trochę kaperki, co?
Dobra, ziomale, wyszliśmy właśnie z Oliwierem ze Sketcha. Godzina jest taka, żebyśmy pojechali teraz do domów, spakowali się, ogarnęli się, lecimy na lotnisko, także ziomale, widzimy się na lotnisko, na Chopinie i myślę, że tam też będzie dobry content, także elo. Ziomale, dojechałem właśnie na lotnisko, nie uwierzycie, ale pierwszy raz w życiu Oliwier był godzinę ponad przed zamknięciem bramek, chilluje sobie w Ajkosie, bo stwierdził, że woli dzisiaj zrobić na chillku, także niesamowite wydarzenie.
Mamy dużo czasu, no bo uznaliśmy, że i tak nie ma sensu iść spać.
Oliwier jest dobrze skontrowany.
Ja jestem dobrze skontrowany.
Yy, w samochodzie zrobimy sobie krótką drzemkę. Po pierwsze, w tym Londynie jest bardzo zimno, a po drugie, staliśmy się...
Z kamer- ja powiem tak, z kamerzy jeden, O G Life zero.
Niestety, bo rezerwowaliśmy hotel dosłownie przed wylotem, na lotnisku pięć minut przed wylotem wzięliśmy pierwszy lepszy hotel i zostaliśmy oskamowani. Okazało się, że hotel nie istnieje, zapłaciliśmy pieniądze, dzwonimy na numer, nie ma takiego numeru. Piszemy maila, mail to jakieś cyferki, ale chyba byliśmy tak zmęczeni na tym lotnisku, że nie wiem, jakim cudem żeśmy to przeoczyli i skamerzy dali się oskamować.
Jesteśmy już w Londynie. Oliver, jak ci się podoba? Ten Londyn znowu? Bo nie mamy hotelu.
Ja nie wiem, po co my żeśmy tu przylecieli.
Po pierwsze, nie chciałem tu przylatywać.
Ej, on mi kazał, powiedział, że tutaj dobry content można zrobić.
<laughs> No.
Ale tutaj pogoda, same góry.
Miałem tutaj po prostu jedną sprawę do załatwienia, więc przyjechaliśmy. Co zamówił Oliver?
Szwarmę za sto złotych. Ej, najlepsze jest to, że ta budka wygląda jak taki e, tani kebab. I mówię, o, że spróbujemy takiego street food, wiesz, ten. Za sto złotych żeśmy za szwarmę, kurwa, zapłacili.
Oliver w wyborze jedzenia jest słabym wyborem.
Najpierw przynajmniej skosztujmy, jak ona smakuje i powiedz, że Oliver jest wyborem.
Dobra, przepraszam, poczekam. Oliver ocenia.
Szczerze? Dobra. Rozmiarowo za tą cenę nie za duże, ale zajebiste. Czemu jesteś taki szczęśliwy?
Znalazłem nam tak zajebiste jedzenie. Cena do jakości jedenaście na dziesięć.
Ile zapłaciłeś?
Zajebiste. dziesięć funtów. Mało.
Naprawdę zajebiste, szczerze. Oni sami powiedzieli, że robią tutaj na miejscu. To taki dobry kurczaczek, te warzywka takie świeże. Udało się, jesteśmy na siłowni. Jest w ogóle bardzo mało ludzi, a siłownia jest... wygląda git. Tak
No, pod nami jest jeszcze sauna parowa, sucha, sratata, basen.
basen.
Wszystko.
I ale w ogóle puściutko. Jesteśmy tam na dole, to w ogóle nie ma ludzi, a tu już nie wiem.
No. A ile kosztowało ci to wejście?
No oczywiście, że zero złotych. Ziomale, my się rozgrzeliśmy, więc teraz macie szybki edicik z naszego treningu. Ciach.
S V R not a regular car. London to Paris, a six hour drive, but I do it in four and a half. Whip the lamb like it's Formula One. When you've been through all the things that I have, everything else is a walk in the park. I told them I rap and before they would laugh. Now we walk in the club and they know who we are. I'm not shaking my leg, but my jewelry dance. In America, sat by the pool with a John. Lucky I never been jail immigration, asking if there's cases I've caught in the past.
Je parle mal, je suis impoli, moi. Je suis tout seul dans le bolide noir. S'en sortir, c'est la seule histoire. Aux arrivants, j'ai plus d'espoir. Liberté pour mes rêves, j'espère. Sur la route du succès, faut pas que je me perde. Combien de temps que j'ai pas vu mon père? Je rêvais de finir à Manchester.
Ça va? Everything good, I made it out of the hood of my bro, so we stick with each other. If I'm fucking a bitch, I don't trust her enough, gotta cover my dick with a rubber.